W sali wiejskiej w Turkowach odbyło się w czwartek uroczyste śniadanie wielkanocne. Na spotkanie przy świątecznym stole zaprosili wspólnie pełniąca obowiązki wójta gminy Perzów, sołtys, proboszcz parafii oraz przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich w Turkowach. W świąteczny nastrój uczestników uroczystości wprowadziła pięknie wystrojona sala wiejska. Program artystyczny zaprezentowały dzieci miejscowego przedszkola oraz zespół Perzowianie. Posiłek rozpoczął się od życzeń i wspólnej modlitwy, którą poprowadził ksiądz proboszcz Ryszard Zieliński. Każdy z uczestników został poczęstowany tradycyjnym żurem wielkanocnym z jajkiem i kiełbasą. Nie brakowało także innych świątecznych smakołyków. Witając gości, pełniąca obowiązki wójta Perzowa Danuta Froń złożyła wszystkim życzenia świąteczne.
Zbliżają się święta, jedne z naszych najpiękniejszych. Pan Jezus zmartwychwstaje, życzy nam i daje nam optymizm na nasze życie. Życzę, aby te święta były zdrowe, radosne, żebyście się spotkali w gronie rodzinnym. Życzę Wam takiej życzliwości ludzkiej, takiej prawdziwej, żeby Was otaczali przyjaciele, bo ja wierzę w ludzi, wierzę w ich dobro. Także tego bardzo Wam życzę.
Sołtys Marek Ostrowski podziękował za liczne przybycie, a także wszystkim, którzy włożyli trud w przygotowanie uroczystości.
Chciałem życzyć Państwu miłych wrażeń z tej imprezy, z tej uroczystości, ale również wszystkiego najlepszego na te zbliżające się święta w miłym, rodzinnym, spędzone gronie.
Poseł Bożena Henczyca była pod wrażeniem, że na tegoroczne śniadanie wielkanocne w gminie Perzów przyszło tak wiele osób.
Tradycja jest nadal kultywowana. Chciałam pogratulować paniom z koła gospodyń, że się w końcu zebrały, założyły i no, z takim wielkim przytupem ruszyły swoją działalność. No jest pięknie i myślę, że będzie smakować jeszcze bardziej. Chciałam Wam tutaj, wszystkim mieszkańcom gminy Perzów, życzyć naprawdę miłych, spokojnych, serdecznych świąt w gronie rodziny, tak żebyście naładowali swoje baterie na cały nadchodzący rok.
Cała uroczystość odbyła się w ciepłym i serdecznym świątecznym klimacie.